No witam was bardzo serdecznie. Zabieram was do Alone in the Dark Grace Prologue, czyli dema do właśnie rebootu tejże gry. Seria jest bardzo długa. Chyba 92 albo trzeci rok, pierwsza część. Więc no, kawał czasu już. Można powiedzieć, seria ma no, prawie trzy dychy. I bardzo wiele się z nią działo. I dobrego, i złego. Ostatnie części to były abominacje, bo to były shootery w zombiaki, nic z horrorów i to niskobudżetowe. Oby tylko licencję sprzedać. A zwiastuny tej części wskazują bardzo dosadnie, że będzie bardzo ciekawie. Także rozpocznijmy sobie te demo. Z tego, co wiem, z tego, co słyszałem, demo jest absurdalnie krótkie. A my sobie pozwolimy sprawdzić. Nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy nie sprawdzili. Demka. Mamy naszą Grace. Alone in the Dark. Tu jakaś maska. Goddammit. W tle taki delikatny jam. Jakieś hałasy. Nie ma lekko. No i mamy naszą
Not my best work, if I'm being honest.
fajny akcencik.
I can't wait to paint this. Gonna give it a big mustache.
Z jednych z rzeczy, które zauważyłem, na razie nie ma jakiegoś biegania szybszego. Zobaczę tu pozytywkę. Ła! Ale się wystraszyłem. Ta maska wygląda fascynująco. Dobra. Nasz... Ojej. Nas jumpscarem?
Aha, tu potrzebujemy klucza. Bez klucza się nie obejdzie. Drzwi na zewnątrz tak otwarte. Wejdźcie sobie tutaj.
Oh, goodness, you scared me.
What are you up to, Jeremy?
I have to tell someone what is going on here. I have to try. You're not one of them, are you? Please tell me, Grace. You're not a spy, are you?
Who's spy?
Them, the others, all of them. No, you're too innocent.
I'm too innocent.
I need to get this letter to my niece. She would understand.
Just give it to the clerk, Mr.
List do siostrzenicy.
Waits, and he'll post it.
No, he could be in on it. What if he won't post my letter?
Then don't make it look like it's one of yours. Here, let me do it.
Odważna ta małolata. A ten jakiś taki ześwirowany gość, mocno.
Miss Emily Hartwood, Dauphine Street, New Orleans. You don't have the number? Not sure the postman's gonna find it without...
Nie ma go?
Jeremy? Where'd he go? I'll just post it myself then. I'll just take this letter downstairs to the clerk's office myself.
Dziwny ten dom. Dobra, weźmiemy.
Uh-oh, Cassandra, I'm touching your typewriter.
Czyli jest jakaś Cassandra tutaj. W tym wszystkim. Tu są drzwi. Wyjdźmy sobie nimi. I zajrzyjmy tutaj.
Huh?
Aha, i ten ogród nagle nie jest ogrodem.
I already washed my hands today. Cassandra should be more careful with her medicine.
Swoich leków. No to robi się ciekawie. Nie ukrywam. Dobra, otwórzmy kluczem. Animacja jak z Residenta. Aczkolwiek pierwszy Resident mocno opierał się rozgrywką.
They're so creepy.
No, te figurki nie wyglądają najprzyjemniej. Aha, tu też klucz. Dobra, to idziemy tu. Wow.
Oh no, Jeremy, what have you done?
Ciekawe, dlaczego to mówi, że coś ty narobił, Jeremy. Tu figurka jedna zleciała. Pozwólmy sobie ją ominąć. O, do schodów. A co tu się dzieje? Kruki, wrony, woda w chacie? Ktoś tu się dobrze bawi. Wow!
Stay!
Nienawidzę. Po prostu nienawidzę jumpscarów. Tu mamy miśka i tego miśka trzeba chyba przewalić. Dawaj. Na miśka. To były aligatory? Co to do cholery było? Ten stwór. Przepłynął. Nie ma jak to mieć bagno w domu, co nie? Oj. Zmętniłaś wodę. Ile ich tu jest? Wow. Aha, jeszcze się biją. Przez drzwi się jeszcze przybijecie, tak? Dobra. Co tu się dzieje?
Oh, a little night music.
Nie powiem, troszeczkę mi podskoczyło.
Mr. Waits, hello?
Klucz jest potrzebny. Klucz jest potrzebny. Coś tu ktoś rozwalił.
I suppose this mess pales in comparison to the foyer.
He. Okej. Skoro nie ma kluczy, to przebijemy się przez okienko. List do wysłania. Coś tam się czai. No oczywiście, że tak. Ależ ty piękny jesteś. Alone in the Dark. Czyżby to miał być koniec tego dema?
Okej. Ktoś odebrał ten list.
Last night I dreamt that my uncle hung himself in the attic, that we were too late.
Jodie Comer.
The house looked different, but it was still called Derceto.
I David... O!
Definitely a weird place. Feels like I've been here before. I just can't think why.
Aktor znany ze Stranger Things, jeżeli nie oglądaliście. Tam grał policjanta.
Let's not waste any time, Detective.
Też trochę właśnie...
Yeah, you're right. Let's go get your uncle, Miss Harper.
No nawet jego twarz tutaj jest. Może nie tak w pełnych detalach, ale jest. I co? O i to tyle, czyli to taka krótka zajawka. Bardzo krótka, zgodnie z tym, co mówiłem wam na początku. No to już musicie sami ocenić, czy to gra jest warta, czy nie warta, ale myślę, że jest na co czekać. Może nie ma jakiegoś turbo budżetu, bo widać było trochę, że ta grafika wyglądała fajnie, ale nie była jakaś turbo, turbo szczegółowa. O. <coughs> Chciałem powiedzieć turbo detalistyczna, turbo szczegółowa. No, tak się, moi drodzy, prezentuje demo Alone in the Dark, prolog w sumie, prolog Grace. Krótko, ale treściwie, tak mi się wydaje. Będzie to naprawdę ciekawa produkcja. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się i widzimy się jutro w Heroesach. Hejo.